Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj na moim stole takie oto opakowanie. Flash, FlashFish. Hmm. Ciekawa nazwa. I jest to Portable Solar Generator. No i tutaj troszeczkę taka ściema, ponieważ z fotowoltaiką, z panelami nie ma to nic za bardzo wspólnego. No może jedyną rzeczą, która jest tutaj wspólna, to to, że można to naładować z panelu. Zaraz zobaczycie co i jak. Co było jeszcze w zestawie? Była ładowarka. A, i niech ja tutaj spojrzę. Strasznie małe cyferki, ale może się doczytam. Właśnie nie wiem, czy piętnaście, czy osiemnaście. Poczekajcie. Akcja błysk to jest zawsze pomocna rzecz, nie? Telefon. A jednak piętnaście woltów, dwa i pół ampera. Mamy taką przejściówkę. Gniazdo zapalniczkowe. Mamy wtyk zapalniczkowy i tutaj również na wyjście to jest, nie pamiętam ile, pięć i pół milimetra? Jakoś tak pewnie. Tak jest, pięć i pół. Czyli te wszystkie rzeczy możemy wpiąć tutaj na wejściu. I to wejście jest w ogóle opisane jako od piętnastu do dwudziestu czterech woltów. Więc jest pewna rozbieżność, na pewno coś znajdziecie. Czy właśnie taką matę solarną na przykład. One chyba są właśnie na osiemnaście woltów. Albo ładowarka i wtedy sobie doładujecie. I jest jeszcze taka lampka LEDowa. Lampka LEDowa. Zaraz zobaczymy, czy działa. W sumie nawet tego nie uruchamiałem. Zaraz zobaczymy. Włączamy. Tak, działa. Działa lampka LEDowa. Dobrze. No i teraz, cóż tu mamy, słuchajcie. Mamy gniazdo pełnowymiarowe na dwieście trzydzieści woltów i jak widzicie, również tutaj tych nacięć jest sporo. Ja tutaj korzystam z tego, ponieważ mam kilka chińskich sprzętów. Do tego nie będzie potrzeba żadnych przejściówek. Wpinacie tutaj chińską wtyczkę. Włącznik, wyłącznik. Mamy tutaj spory wyświetlacz. Mamy wyjście prądu zmiennego i prądu stałego. Mamy tutaj włącznik i wyłącznik właśnie tej części, czyli napięcia stałego. Tutaj mamy dwanaście woltów, jak pamiętam, tak, dwunastki.
Quick Charge trzy zero trzy zero i jeszcze pięć woltów dwa i dwa przecinek cztery ampera. Tutaj jest tylko to wejście jedyne. Tutaj nie ma nic. I co jeszcze jest ważne? Mamy tutaj czysty sinus, dwieście watów na wyjściu. Więc nie jest to za dużo, ale na wyjazdach, na kempingu, pod namiotem, ładowanie laptopa, ładowanie jakichś mobilnych sprzętów, spokojnie to wszystko da radę. I co ważne również to jest pojemność baterii. Mamy tutaj czterdzieści tysięcy miliamperogodzin, trzy przecinek siedem wolta. Kolejna, jeszcze tutaj jedna jest ważna rzecz, to skoro mówimy tutaj, że możemy zasilać to panelami właśnie słonecznymi, bo tak być może, to patrzę na jedną rzecz. Jest tutaj tabelka z danymi i chodzi o maksymalne, o właśnie, jest Solar Charging, maksyma-, maximum input power czterdzieści watów. Jeśli będziemy mieć takie przenośne maty z panelami mniej więcej sto watów, to nawet przy kiepskim niebie te czterdzieści watów maksymalne, maksymal, maksymalnej mocy będziemy pchać sobie na to urządzenie. E, w piku dwieście pięćdziesiąt watów pobór z tego gniazdka dwieście trzydzieści woltów. E, I co jeszcze? Około osiemset ładowań. Waga jeszcze netto jeden przecinek osiemdziesiąt pięć kilograma, więc niecałe dwa kilogramy. dwa kilogramy. Zobaczymy jeszcze jedną rzecz, bo jestem ciekaw tutaj, czy jakim prądem będziemy ładować z tego Quick Charge'a. Włączymy sobie tu, tutaj nasze urządzonko. Tak, teraz wyjście U S B. Włączamy. Co się nam tutaj pokaże. Teraz ładuję baterię do aparatu, a zobaczymy, czy coś tutaj się pozmienia, kiedy będziemy ładować telefon. dziewięć woltów, jeden przecinek sześć ampera. A zobaczmy jeszcze takie podłączenie. Ok. I również telefon rozpoznaje to jako szybkie ładowanie, więc jak najbardziej ten Quick Charge prawidłowo działa.
Myślę, że to wszystko na dzisiaj. Mała, zgrabna walizeczka. czterdzieści amperogodzin. Słuchajcie, to są jak dwa duże powerbanki. Jak pamiętam, powerbank Xiaomi dwadzieścia starczał mi na trzy cztery cykle pełne naładowania takiego dużego telefonu, więc tutaj mamy raz dwa, więc osiem naładowań. Myślę, że to jest aż huk. Ja korzystam z tego ostatnio do ładowania laptopa. Również dwa, trzy naładowania laptopa do pełna. Takiego małego ultrabooka. Link tradycyjnie w opisie, a ja szukam jeszcze do tego w takim razie takiej małej maty solarnej zwijanej i to faktycznie będzie stanowiło komplet. Mogę zabrać to, wrzucić do samochodu. Wrzucam to na dach i niech się ładuje, nie? Oczywiście na postoju. Na razie, cześć.